Mam teraz kilka tych pierwszych sekund tylko dla nas, tak więc od razu bardzo Cię proszę, jeżeli masz ochotę skomentować jakąkolwiek stylizację, to dawajcie znać. Każdy ubiera się inaczej, każdy ma inne gusta, ale koniecznie dajcie znać, co na przykład najbardziej Wam się podobało. A będę bardzo wdzięczna, jeżeli już teraz napiszesz w komentarzu, co bardzo często nosisz, co jest takim Twoim basiciem i chciałabym, żebyście się skupiali na tej porze roku, dlatego że teraz naprawdę no lepiej ubrać się ciepło i być zdrowym, co teraz słyszycie. <laughs> Więc dajcie znać, co nosicie o tej porze roku, żeby Wam było ciepło, żeby też fajnie wyglądać. Możecie nawet podesłać jakiś link. Hej, tu Mami, witajcie bardzo serdecznie. Nagrywam dzisiaj film, który od dłuższego czasu chodził mi po głowie, ale który nie wiedziałam, czy Was zainteresuje, więc jeżeli ta tematyka Wam się spodoba, będzie się Wam podobał ten film, to bardzo zachęcam do dawania łapek w górę, ze względu na to, żebym ja po prostu widziała i żeby YouTube też widział, że to Wam się podoba, ale mniejsza z tym. Dzisiaj osławione na YouTubie siedem dni, siedem stylizacji, które dla mnie jest takie trochę zastanawiające, dlatego że nie chcę Wam pokazywać sztucznie wykreowanych stylizacji, ani pokazywać się Wam też w codziennych jeansach i tak dalej, i tak dalej. Więc wpadłam na to, że zrobimy to w ten sposób, mianowicie będę Wam pokazywać stylizację, jak to okropnie brzmi, w której byłam, z jakiej okazji na przykład z tego korzystam i tak dalej. Będą to zdecydowanie stylizacje, które kojarzą mi się z ostatnimi miesiącami i które mi samej zapadły w pamięć. Pierwszy strój to zdecydowanie strój na Sylwestra, który uzyskał takie dość mocne dopełnienie całkowicie przez przypadek, dlatego że dostałam po prostu nową opaskę do zegarka w prezencie. Jeszcze ważniejsze jest to strój całkowicie uniwersalny, dlatego że możecie po prostu ściągnąć z rajstopy i śmigać tak w środku lata. Ja śmigałam tak jesienią. W każdym razie ten strój nosiłam właśnie w Sylwestra. Była to najzwyklejsza domówka u znajomych, ale nie chciałam też iść w najzwyklejszej bluzce. Jeżeli już mam okazję i nie siedzę w domu w Sylwestra, to fajnie jakoś fajniej wyglądać. I zdecydowałam się na to, co większość z Was już pewnie zna. Dzisiaj pokazuję Wam to na wieszaczku, ale jest to moja podomka, szlafroczek, em, szlafroczek kuchenny i tak dalej z AliExpress, który jak widać dalej sprawdza się u mnie świetnie. Był on w filmie AliExpress, jeżeli chcecie, to napiszcie, podlinkuję go Wam. Jest to strój, który u mnie idealnie się sprawdza, dlatego że mogę go po prostu tym paskiem do siebie dostosowywać. Ja nie noszę go bez niczego, zazwyczaj noszę go z tym, co tutaj widzicie, czyli z moim basicowym topem z Kika. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to było w Kiku kupione, czyli coś, co u mnie gości w każdej stylizacji.
Ale żeby pokazać Wam dopełnienie tego stroju, ja zdecydowałam się na produkt, który dostałam, a raczej pasek, który dostałam w prezencie na święta do zegarka. I stylizacyjnie wygląda to Wam, powiem, całkiem, całkiem, całkiem fajnie, bo jest to fajnie dobrane. Oczywiście pasek nie jest czarny, ale już się całkowicie nie czepiajmy. Był to prosty strój, ale wydaje mi się, że bardzo fajny, fajnie się sprawdza. Ta sukienka też nie wymaga praktycznie wcale prasowania. Widzicie, tak ją nieraz przetrzymuję w szufladzie i jest ok. Ja nie będę Wam tutaj udawać i ubierać do tego nie wiadomo jakich butów, dlatego że po prostu pojechałam w kozakach, które ściągnęłam u znajomych, więc też tak zobaczycie to, jak to wyglądało faktycznie na tej domówce. Kolejny już strój. To strój chyba najszybszy, taki, który zupełnie Was nie będzie oszukiwał. Dlatego, że tak bardzo często chodzę teraz na co dzień, dlatego, że ja bardzo chronię gardło, zresztą gardło jest znowu chore, więc chronienie mu nie pomogło, ale mniejsza z tym. Noszę po prostu wysokie spodnie, czarne spodnie z wysoko zaznaczoną talią i do tego noszę bluzę. Bardzo często staram się też, aby te rzeczy z czymś mi się kojarzyły. I ta konkretna bluza z Primarka, Primaniego, jak kto woli, była kupiona w tym roku, a raczej w ubiegłym roku, w sierpniu, w wakacje. Robię się przy niej niebieska. Ale jest to ciepła bluza z delikatnym podszyciem polaru. Zapłaciłam za nią bodajże osiem albo dziewięć euro. Była już prana, nic jej się nie dzieje. Jest to ta seria Winnie the Pooh i co jeszcze ważniejsze, jeżeli macie dostęp do Primarka, to możecie szukać jej, dlatego że ja na oficjalnym Instagramie Primarka, Primarka jak to woli, widziałam ją bodajże tydzień temu, więc byłam sama zaskoczona, że nadal jest. Ja wiem, że to jest bluza dziecinna, ale jeżeli kojarzy mi się z czymś przyjemnym i jeżeli chcę ją ubrać w taki dzień, kiedy mam po prostu doła, mam dość i nie chcę nigdzie wychodzić, to jest to zdecydowanie ten typ, który poprawia mi humor. A jeżeli chcę jeszcze pokazać, jakim jestem buntownikiem i w ogóle jaka jestem, wiecie, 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 to noszę ją wtedy z moimi buciorami, które nie są specjalnie dzisiaj czyszczone, więc no, tak wyglądają na co dzień. Ja je też bardzo rzadko czyszczę, więc od razu wiecie, że poza tym, że oczywiście dzisiaj musiały spotkać kota, no to nic się de facto z nimi nie dzieje i nie łapią tak brudu. Te moje buciory to są buciory, o które bardzo dużo osób pyta i są to buciory zakupione bodajże na Dizzy za osiemdziesiąt złotych, uwaga, dwa lata temu, ale czasami ta seria z kłódkami i frędzami wraca i oczywiście nie łączyłabym tego z nie wiadomo z czym na co dzień, dlatego że te buty naprawdę robią całą stylizację i najlepiej to by było nosić tak naprawdę z czarnymi spodniami, czarną bluzą i jakimś złotym dodatkiem i tak też często się dzieje.
Ja niekoniecznie zwracam uwagę na to, czy to są buty zimowe, bo śniegu A nie ma i B wystarczy mi ubrać cieplejszą skarpetkę, poza tym w nich mam też zimową wkładkę, więc jest ok. Kolejna stylizacja to znowu basic, czyli czarne spodnie, ale już dzisiaj po raz ostatni. Do tego koszula, ale nie taka oczywista i uwaga, uwaga, ta koszula była zakupiona w H and M-ie na dziale chłopięcym za pięćdziesiąt złotych i chodziłam za nią, dlatego że widziałam ją w sierpniu, potem we wrześniu, odpuściłam, robiłam sobie w niej zdjęcie w przymierzalni i tak dalej, i tak dalej. I w końcu upolowałam ją przez internet, było bardzo łatwo, bo wystarczyło wpisać na dziale małych chłopców bluza z kapturem i już. Jest to bluza, która nie każdemu może odpowiadać i ja też muszę na nią mieć dzień. Jak zobaczycie, wtedy, zestaw-, wtedy zestawiam ją z czarnymi dodatkami, czarne kolczyki, czarne pierścionki i w ogóle taki, wiecie, co ja to nie jestem. Jeżeli chodzi też o sposób jej noszenia, to zdarzało mi się ją nosić, aczkolwiek dzisiaj jej tak nie pokażę. E, przewiązaną w pasie, a raczej podwiązaną w pasie na dole i po prostu ze spódnicą i to też fajnie się sprawdzało. Jeżeli chodzi o to, czy spotkałam się jednocześnie z jakimś chłopcem podczas noszenia jej, to oczywiście na szczęście tak nie było. Jest to bluza, która bardzo fajnie mi się sprawdza, dlatego że noszę ją też rozpiętą. Naprawdę nosiłam ją na wiele sposobów i dlatego też cieszę się, że ją kupiłam, bo jest taka inna. Fajnie też wygląda do kurtki, do kurtki, gdzie ten kaptur wystaje, więc wszystko jest w porządku. Ja kupiłam swoją na sto pięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i mimo że mam sto sześćdziesiąt cztery, to bardzo często w H and M-ie kupuję sto pięćdziesiąt osiem ze względu na talię, ze względu na długość na dole, czy to koszuli, czy to spodni i tak dalej. Najczęściej właśnie koszu-, kupuję koszulę. Bluza jest naprawdę jak na H and M bardzo fajnie wykonana i jest dużo porządniej wykonana niż wszystkie damskie, które miałam z H and M-u, zwłaszcza w tej cenie. Ja polecam. Nie wspomniałam Wam, z czym te rzeczy noszę. Mianowicie noszę te, spo-, te rzeczy ze spodniami, które kupiłam w Bershce za siedemdziesiąt złotych. Są to po prostu czarne, wysokie spodnie z wysoką talią. Sprawdzają się u mnie idealnie i jeżeli chodzi o ostatnie trzy czy cztery miesiące, to jest coś, co najczęściej gości na moim E M, ale każdy potrzebuje po prostu zwykłej bazówki. Następna stylizacja to coś, co zdecydowanie jest jakieś, jeżeli chodzi o dzisiejsze zestawienie. I kiedy ja to nosiłam? Nosiłam to mianowicie na trzydziestej rocznicy ślubu rodziców mojego męża, więc no. Jest tutaj rzecz najtrudniejsza, czyli bazowa koszula z Sinsaya, kupiona, już teraz mogę śmiało powiedzieć, bo ostatnio się nad tym zastanawiałam, ponad trzy lata temu. I mówię, że jest najtrudniejsza, dlatego że ja uwielbiam to, jak w niej wyglądam. Uwielbiam to, jak ona wygląda. Ona jest bardzo fajna, bo utrzymuje dalej biel, nie pocę się w niej i jest wszystko ok.
I ten napis tutaj gra i to, że jest przedłużana z tyłu, nie będziecie tego widzieć w stylizacji, więc pokażę Wam już teraz, że jest dużo dłuższa z tyłu niż z przodu, ale to jak ona się prasuje, to jest świństwo i to jak ona się mnie też jest świństwem. Wiadomo, tanie materiały, widziały gały co brały. Ale jeżeli chodzi o samą koszulę, nie mam jej nic do zarzucenia, a z czym ją zestawiłam? To oczywiście spódnica. Znowu padło na H and M, ale ja kiedyś tam bardzo często kupowałam i jest to spódnica kupiona e, albo w ubiegłym roku na wyprzedażach e, tych styczniowych, albo dwa lata temu. Kupiona za trzydzieści złotych, która jest na mnie, od razu Wam mówię, troszkę za szeroka, ale po prostu opuszczam ją trochę niżej i to wygląda i tak dalej w porządku. Nic się z nią nie dzieje, ale nie ma też co z nią dziać, dlatego że ja ją noszę naprawdę nie przesadzając raz na cztery miesiące, więc zdecydowanie za rzadko i właśnie ze względu na to postanowiłam ją wtedy zostawić z koszulą, żeby to wszystko fajnie wyglądało i żeby ona wyszła z domu. Tak więc wyszła i wyglądała bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o tę spódnicę, to widziałam wielokrotnie spódnicę z tego materiału, napiszę Wam, co to jest teraz w tym momencie, w H and M-ie, ale po prostu w innych kolorach. Ta jest fajna dlatego, że nie podwija się podczas chodzenia, a to mnie mega denerwuje, jeżeli po prostu spódnica idzie w górę i w górę i w górę i wiecie, o co chodzi. I miałam do tego najbardziej ohydne buty, jakie widzieliście w ostatnim czasie. To są buty, które są bardzo brzydkie. E, wiem, że praktycznie nikomu nie będą się podobać. I są to też buty, które są bardzo stare, więc da się kupować tanio, fajniej mieć na lata. Słuchajcie, to są najbardziej brzydkie buty, jakie pewnie widzieliście i ja sama wiem, że to są brzydkie buty, ale i tak je uwielbiam. Mam chyba trzy pary takich ohydniaczków, które i tak noszę bardzo często. Mówię ohydniaczków, mówię brzydkie i tak dalej, dlatego że takie buty muszą się podobać. Z tyłu są rozpinane do tego momentu, wkłada się je bardzo fajnie. Jedyne, czego bym się czepiała, to to, że one na lodzie, no to niezbyt, bo widać, jaka jest podeszwa. Nie czepiam się natomiast tego, że ich nie pastuję, nie czyszczę i tak dalej, bo z nimi się naprawdę nic nie dzieje. Były przechowywane w różnych pudełkach, na ziemi, przygniatane w walizkach i tak dalej i zawsze jest ok, więc ja nie narzekam. Noszę je zawsze do czarnych rajstop ze względu na to, że no mają taką dyskusyjną długość, która moim nogom nie służy, ale tak jak mówię, dalej je noszę, a są mega, mega stare. Następna stylizacja to to, co widzicie, mianowicie mój sweterek z C and A, który kupiłam kiedyś tak na zasadzie, że wiedziałam, że gdzieś pójdę i naprawdę potrzebowałam się troszkę ogrzać, a nie miałam czym, miałam taką sytuację w życiu, więc postanowiłam się ogrzać w C and A sweterkiem. Kupiłam ten i stwierdziłam, w życiu nie będę go później nosić, będę go nosić po domu, ale naprawdę musiałam. Kosztował wtedy trzydzieści złotych i to jest zawsze w C and A na dziale Basic. Są różne kolory i tak dalej. Zawsze to tam znajdziecie. No, leżą na takich płaskich stołach. W każdym razie nic się z nim nie dzieje, a bałam się, że te kropki, które są po prostu nadrukowane, będą się zdzierać, nic się takiego nie dzieje. Ja nie piorę praktycznie wcale rzeczy ręcznie.
I żeby było troszkę oryginalniej i ciekawiej i tak dalej, to zestawiam je z moimi spodni, spodniami z Sinsaya w rozmiarze trzydzieści sześć. Mówiłam Wam, że coś z rozmiarówką spodni e, z Sinsayu nie jest ok. Albo są zbyt uczciwi, albo są inni niż reszta marek. Ja do dzisiaj je noszę, no i oczywiście z przyjemnością jutro Wam je pokażę razem z tą całą stylizacją i zestawimy je z jakimiś butami, które jutro po prostu dogram. Bo muszę się zastanowić, z czym ja je najczęściej nosiłam. Odnośnie jeszcze następnej stylizacji, która jest bardzo, bardzo, bardzo prosta. Mamy tutaj sweterek Styli X S kupiony dwa lata temu za czterdzieści złotych. To będzie zdecydowanie zestawienie starych rzeczy. Słuchajcie, to jest sweterek, który ja bardzo lubię, i w-, a większość osób go nie lubi. Bardzo często noszę pod niego podkoszulki z długim rękawem, żeby było mi po prostu cieplej. I jak już jestem sobie taka o, to ten sweterek bardzo często w tym roku zostawiałam z moimi butami z Gumi Store. W tym roku, czytaj styczeń, które są wiązane. Pokażę Wam to oczywiście z całą moją stylizacją razem z moim futrem z Mango, bo tak, z zewnątrz to wygląda bardzo mm, a pod spodem jest zwykły, potargany sweterek, więc mogą się ludzie dziwić. Nieważne, to jest stylizacja, która bardzo mnie cieszy, bo jest po prostu ciepła. I co? Przechodzimy do ostatniej rzeczy, do stylizacji, którą nosiłam wczoraj. Nosiłam ją z czarnym zegarkiem. Czarny zegarek po prostu uzyskałam, dlatego że jak rozwalił mi się pasek, poszłam do zegarmistrza i nie kupowałam nowego zegarka, tylko wymieniłam pasek na czarny, tak więc oto jestem posiadaczem już zwykłego czarnego zegarka. Nosiłam to też z opaską za jakieś dwa złote, metalową, która u mnie sprawdza się dość, dość, dlatego że po prostu wplatam ją jakby we włosy, jest średnio widoczna, a te włosy odgania od twarzy. I ta jest na szczęście wygodna, ale radzę sprawdzać, dlatego że miałam wielokrotnie sytuację, że po prostu po godzinie stękałam z bólu i musiałam ściągnąć metalową opaskę z głowy. I mamy też ostatni aspekt, coś czego jeszcze nie widzieliście, dlatego że AliExpress za sto złotych jest nagrywany uczciwie, czyli jak uzbiera się sto złotych, to Wam to pokazuję, jak nie, to po prostu czekamy. No i to już czeka. Jest to sukienka, tutaj się zastanawiam, czy mogę tak powiedzieć, że jest to sukienka, ale jest to sukienka, która... Hmm, która praktycznie na mnie nie jest sukienką. Okej, ona jest za krótka, nosiłam ją z czarnymi rajstopami i jest to w porządku. Jeżeli nie zepnę jej zbyt mocno w pasie, też jest w porządku, ale latem będę się mocno zastanawiać, dlatego że o ile ten tyłol nie wystaje, o tyle na bokach może być coś widać i będę się zastanawiać, jak to nosić, chociaż bardzo mi się to podoba. Wygląda tutaj jak taka koszula po mężu, albo szmata po rodzinie, albo nie wiem jak to nazwać inaczej, ale ja ją bardzo lubię. Podoba mi się też to wykończenie rękawów, ale u mnie znowu te rękawy są dyskusyjne. Ona po prostu jest ciutkę na mnie za mała, nie oszukujmy się, dlatego że ja wolę je podwinąć niż mieć takie bardzo, bardzo na styk. Podoba mi się natomiast bardzo dół. Mam nadzieję, że teraz to widzicie. O!
Poszarpany nie wiadomo co, ale to poszarpane nie wiadomo co zdecydowanie jest w moim guście. Zabrałam świadomie taki kolor, dlatego że to jest taki czarno-szary i jak będzie po praniu nawet płowieć, to po prostu będzie to dalej dobrze wyglądać, bo ona będzie się postarzać, a nie będzie wyglądać źle, więc na to liczę, że zostanie ze mną na długie lata. No i co, kochani, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Ja te rzeczy właśnie odłożyłam wszystkie do torby, żeby jutro Wam poprzymierzać i pokazać. Jeżeli okaże się, że coś, o coś chcecie jakoś szczególnie dopytać, to po prostu piszcie na dole. To nie jest taki film jak na innych kanałach, dlatego że ja bardzo często noszę po prostu stare rzeczy, takie rzeczy, które trzeba sobie wygrzebać, takie rzeczy wygrzebać z sieci, e, takie rzeczy, które są ze mną od wielu, wielu lat i też nie będę oszukiwać, że ubieram się nie wiadomo jak modnie, ale też uważam, że ubieram się jakoś tam inaczej w stosunku do innych osób, dlatego że lubię zawsze czymś ten ubiór przełamać, czymś zaciekawić, wyglądać trochę inaczej i widzicie, że nawet u mnie sukienki takie na weekend nie są takie mm, wiecie, bardzo, bardzo eleganckie, a jednocześnie chcę się właśnie poczuć inną osobą na weekend, dalej używając swoich ubrań, dalej po prostu czuć się dobrze we własnej skórze, przy czym tanim kosztem. Ale chciałabym, żeby ta seria właśnie Wam się spodobała i została na tym kanale, dlatego że ja naprawdę chcę Wam pokazywać, że można nosić rzeczy stare, nie tylko nowe, zestawiać je z nowymi i te rzeczy dalej się sprawdzają. Bardzo chciałabym po- poznać Waszą opinię, co też Wy tak najczęściej nosicie na co dzień. Mam nadzieję, że się ze mną tym podzielicie. Liczę w komentarzach na to, że będzie dobrze i nie będziecie mówić, że wyglądam bardzo źle i idź się <laughs> schowaj. Pa, trzymajcie się, kochani. Pa, pa.